Uwaga, zakręt!
Że co, wypadniemy? Jedziemy na szczęście tylko 50 na godzinę.
I nie ma śmiechu. Tym samochodem test łosia. No powiem wam, że może przy 20 na godzinę, nie więcej. Hamulce delikatnie słabe. Jak naciskam, to się po prostu świeci tam ta kontrolka, że naciskam. Serwo jest, czyli wspomaganie hamulca, ale chyba tylko z nazwy. O, pa, się przechylałem, pa. Zadałem mu ster. W tym samochodzie po prostu jest tak. Zadajesz ster i on tam może pojedzie. Ale też ciekawostką jest to, że jak ktoś naprawdę panował nad tymi samochodami i potrafił pojeździć bokiem, bo to jest tył napęd, tak jak Fiatem, to naprawdę to był prawdziwy kierowca, bez dwóch zdań.
Współczesne auta podobnej wielkości ważą jakieś 1,5 tony. Co ciekawe, Poloneza kiedyś uważano za ciężkiego. A przypomnij, Grzesiek, ile waży?
Na pewno był cięższy od dużego Fiata. Waga Poloneza chyba bodajże 1150 kg czy coś takiego, Fiat w okolicy 1100. No i to było czuć.
A jak się ten egzemplarz prowadzi?
80 na godzinę, no popatrz, co się dzieje. Wiatr we włosach, zimny łokieć. Oczywiście to powiedzenie znają ludzie do dnia dzisiejszego. Zostało to do dnia dzisiejszego. Dzisiaj z zimnym łokciem się już nie jeździ. W teraźniejszych samochodach z zimnym łokciem jeżdżą tylko ci, którzy mają klimę do nabicia. Ale wtedy klimy nie było, ale klimat był.